Witam was w drugiej odcinku Paczkomanii. Gramy meczyk. Tak prezentuje się nasz skład. Zgranie uzyskałem tylko 53, więcej się nie dało. I zobaczymy, kogo dzisiaj po tym meczu trafimy w paczkach. Mam nadzieję, że uda mi się wygrać, albo chociaż się nie zmarać. To jest pierwszy cel, jaki sobie wyznaczyłem. Przepraszam. Mamy dobry, niezgrany atak. I gramy z zajebistym przeciwnikiem. Wow. Rice, Götze, Farfan. Pięciu obrońców, a my takim składem gramy, który powinien to wygrać. Cholera, mam ustawienia brata. Napadzie, oddaj mi piłkę, koleś, oddaj mi piłkę. Dzięki, dzięki. Ustawienie kontroler. Własne A i gramy. Ucinić. Douglas. Luis Gustavo. Wybicie piłki przez przeciwnika. Jeżeli mogę się doczekać nowej FIFA i nowego Rome Total War, ponieważ taką ochotę, tak to będzie fajne. Kasę raczej będę miał na Roma. Blisko, blisko było. Na FIFA pewnie się z bratem złożę. I wyjdzie tanio, kupię pewnie preordera, ten co jest na move.pl. Żebym coś reklamował, tam jest edycja preorder plus Ultimate Team, czyli masz 4 złote paczki na początku. Czyli to jest fajne, bo jak zacznę grać to w i będę miał już jakichś takich składnych zawodników, a nuż się trafi Ronaldo. No będę miał lojalność przynajmniej. Dobra, przegrywamy w 8 minucie meczu. To jest znowu mam chrypkę, bo rano to nagrywam. Ale nie szkodzi. Gustaw. Faul, faul. Lopez. Lopez jest fajny, powiem wam szczerze. Lopez.
I nowa Ultimate Team prezentuje się ciekawie. Mam nadzieję, że nie będzie handicapu oraz trainerów. Zazwyczaj to jest mało prawdopodobne. Ale mam nadzieję, że nie będzie wszystko na pace, bo naprawdę pace powinno być tak jak sezony, że tam nie zawsze pace się liczy. Też skrzydłowi na pewno muszą mieć dobry pace. Napastnik musi, jak gramy dwoma, lepiej, żeby był jeden, który jest szybki i taki, wiecie, zwinny, mały, a drugi taki duży i silny, który potrafi strzelić gola z główki, zasłonić się, a nie musi sprintować. Taki jest mój taki, wiecie, własna opinia. Albo pomocników, jeden szybszy, drugi defensywniejszy. A to zależy, bo jak 4-1-2-1-2 będę pewnie grał, albo 4-3-3. Pewnie 4-1-2-1-2, bo jest formacja, to nie ma zmiany formacji, więc mogę grać, jakiej mnie się podoba. To jest fajne, że będę mógł sobie dowolnie zmieniać, a lojalność chyba się zmieniać nie będzie. Nie jestem tego pewien. Paws. Lopez. I Joe Hart. Tam wielu zagranicznych youtuberów robi predictions for player Ultimate Team for 2040, czyli robią po prostu ich przewidywania na karty ultimate'owe w nowej FIFA. I to mnie się bardzo podoba, aż zalajkowałem trzech youtuberów, bo oni są tacy fajni, powiem szczerze, ci angielscy. Można pouczyć się angielskiego, bo to takie, wiecie, zawsze coś usłyszysz, zawsze coś będziesz wiedział. Lopez, zmaściłeś. I jest nadzieja, że... Mam nadzieję, że taki Isco będzie miał 5 sztuczek gwiazdek oraz ten jego ma. Marcelo 4 przynajmniej. To jak mówię o Realu, bo to głównie ich znam, że Marcelo umie się trikować. Prawie jak Neymar, bo to Brazylijczyk, a Brazylijczycy zazwyczaj wzorują się na tym, że mają bajeczną technikę i dribbling z piłką. Strzałami mocnymi to nie widziałem oprócz Ronaldinho. Ronaldinho to był wszechstronny, więc nie ma co porównywać. Z tego składu, jak widzicie, tylko Fuentes będzie pewnie do konkursu, bo on jest warty z 10 tysięcy. Albo najwyżej zrobię takie paczki zawodników. A dużo trochę czasu, żeby konkurs był. Przykład jest teraz Roy, strzeli nam gola. Ładnie, ładnie bramkarz.
A, to nie bramkarz obroni, tylko koleś z maścią. Mam chrychę na dodatkiem. Dobra, nieważne. Ważne, że macie odcinek, że możecie oglądać, bo nie będę miał kiedy nagrać, a jeszcze Warhammera bym chciał nagrać dla moich widzów z Total War'a. Bo już mam mało po prostu, no mam widzów. 115 to niedużo. Chociaż miałem kiedyś 0. Myślę, że jak będę tak ciągnął tak systematyczne, lepszej jakości materiały, to mi przybędzie widzów. Tak, gdzieś koło 500 do końca roku. To będę miał FIFA 14 oraz Roma. Zobaczymy, jak się potoczy. Fajnie mieć widzów. Dużo mniej aktywnych, mam 20% utrzymania uwagi odbiorców, czyli dużo z was po prostu dała mi suba i nie jest aktywna. To mnie martwi właśnie. Aktywność na moich widzów, która powinna być większa, przynajmniej 10%. Jakieś komentarze, lajki, coś tego typu. A to właśnie... Sorry, SMS mi przyszedł. Nie grajcie tam. Dobra. Coś tego typu właśnie, żeby zwiększyć moją przebicie. O, to jest właśnie dlatego dużo ludzi prosi o łapki, ponieważ podobno jak się ma więcej łapek, to prędzej cię wyszukuje na wyszukiwarce. Nie wiem, czemu mam mało utrzymania uwagi odbiorców. To moje pierwsze nagrania, wtedy miałem Field Edge, tego już nie mam na kanale, bo było tak do dupy. Keyboard też usunąłem. I Belluma też usuwałem. Po prostu były słabej jakości audio głównie. Teraz już jest lepiej, obszumiam, coś tam poprawiam. Czasami mam chrypkę tak jak teraz, ale to nie jest aż tak tragiczne, jak szum jak skurczybyk. Więc myślę, że systematyczne, dobre audio filmiki, chociaż wakacje będzie brat będzie, więc kurwa nie wiem, czy będę nagrywał. Ale postaram się znaleźć czas i powiem mu, że w tym godzinie nagrywam, żeby sobie robił coś innego. No nie będę z rana nagrywał, ponieważ on będzie pewnie dłużej spał. Pewnie długi weekend nic nie będzie materiałów. No sorry, no takie życie. Długi weekend trzeba świętować końcówkę wakacji. Zacznie się szkoła, zacznie się problemy, szkoła, nauka, nagrywanie, ROM 2 3 września. To mnie trzyma przy życiu tak naprawdę, ponieważ do szkoły mnie się nie chce iść, ale ROM 2 wychodzi. I już chyba dzisiaj i nie jutro pójdę sobie zamówić, sorry, preordera do tej gry. I będziemy pykać od września.
Od września. Od września w nową grę w moim kanale. To nie zastąpi Call of Warhammera, który jest tak jak przegryzka przed tym, żeby paru widzów zdobyć z Warhammera i potem Rome 2. Pewnie dużo osób będzie nagrywać, wszyscy będą pewnie chcieli Ragnaroka oglądać, ale on nie będzie tak masywnie wrzucał materiału. Dlatego pewnie dużo ludzi będzie szukało kogoś innego, który tak naprawdę też to ma i będzie chciał pokazać, że on to robi dobrze. FIFA 14 oczywiście będę grał na PC, bo nie mam Xboxa ani PlayStation 4 nowego. To jest za drogie. Jakbym wolał kompo lepsze niż to kupywać. Że po prostu, jakby to powiedzieć, co ja miałem powiedzieć? Że jak macie ten, że będzie FIFA wyglądać graficznie identyko, ale będzie dobre tryby, szczególnie liczę na Ultimate'a, nie na nic innego, może lepsza kariera, którą poprowadzę, gdzie kariera będzie Ultimate Team i będzie Rome 2 Total War na moim kanale przez najbliższe pół roku. Ja jestem takim właśnie stratego Total Warowcem, takim fifowcem, po prostu te dwie gry mnie wciągnęły kiedyś i tak je do tej pory lubię. Czasami się nudzą, często właśnie Total War się nie mogę grać tak, wiecie, non stop. Że w Roma tak będzie się dało, ponieważ będę nagrywał. Ale jak siądę, czasami mi się nudzi. Na przykład gram z kuzyną, szkoda, że nie ma w kampanii Hot Seat, że po prostu gramy we dwóch w Romie nowym. Nie przez neta oczywiście, hot seat, wiecie, gorące krzesło, to po angielsku się nazywa. Co ty kurwa zrobił? I gramy sobie we dwóch. Wtedy mamy możliwość na przykład walki między sobą, jak będziemy walczyć na przykład między sobą, że damy automatyczne, jak walczymy z kimś, żeby się dało walczyć na bitwie, bo na przykład w Medievalu była kampania Hot Seat, ale się nie dało walczyć. W obronie, bo w ataku się dało. I tego mi brakuje właśnie, takiej kampanii Hot Seat w Rome 2 Total War. To było zajebiste. Przez neta też może z kimś zagram. Akurat może z kimś z was, może z kimś innym. Jakieś bitewki w Rome 2. Na pewno będę grał multi czasem. Tak z nudów po prostu wieczorkiem, jak nie będę nagrywał, nie będę miał siły się uczyć, ani w FIFA grać. A FIFA nie będzie. I będzie taki pierwszy szturm. Rome 2 nagrywam. Potem dopiero włączy się FIFA i wtedy zacznie się taki okres. Na razie nagrywam to w pakowani do... Póki nowej FIFA nie będzie, póki mi się kasa zostanie. Nagrywam wpakowany, ponieważ to jest fajny, fajny tryb, można paczki na koniec otworzyć. Ja nie będę tak masywnie otwierał, może a nuż się ktoś trafi, który taki Neymar wzmocni nasz skład i będziecie mogli go zdobyć w konkursie tak w połowie pewnie września. Zanim wyjdzie demo, bo potem będę w demo pykał. Potem znowu w drugiej połowie września brat będzie mniej materiałów. Jestem uzależniony od niego, bo on dużo ze mną siedzi, dużo gramy. Albo po prostu powiem mu, że chcę nagrać, to jakoś się z nim zgadam.
Więc zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będziecie smutni, jeżeli będzie mniej materiałów właśnie w ten długi weekend i w ostatni tydzień wakacji pewnie będę dużo do Sącza jeździł zakupy robić. Anyway, jestem z Rożnowa, Małopolski, niedaleko Nowego Sącza, że chciałby ktoś wiedzieć. Wszystko kiedyś może, jak to się nazywa, Rageny czy Kichu, jak to się nazywa te, to się nie robi. Po prostu pytania i odpowiedzi zrobię. Pewnie przy 500 widzów zrobię taki, po prostu pewnie audiologii będą. Będą audiologii, które mam nadzieję wam się spodobają. Dopiero przy 5 widzów, żeby coś urozmaicić. Wszystko się okaże. No kuzyn mnie prześladuje, ja tu nagrywam, koleś. Ojejku, jeszcze 20 minut i dwie paczki. Potem składzik znowu ogarnę. Jest Douglas, pierdziele, strzelam. Statystyki też się liczą. Przy 1000 może będzie kamerka. Nie wiem, wszystko się zobaczy, to takie marzenia są. Czy nie, po prostu. Na przykład mnie cieszy więcej widzów. Ja na razie nie będę brał, nawet jakbym miał brać partnerstwo, bo mi niepotrzebne. Ponieważ póki będę miał 18 lat, nie będę wiązał się na przykład umową z tymi, ponieważ musiałby rodzice podpisywać, albo brat, takie kombinowanie. Tak to na czystego za półtorej roku, jak 18 będę miał w listopadzie, pewnie na 2015 rok pewnie podpiszę partnerstwo, będę miał na tyle widzów. Raczej, bo moje materiały chyba nie są jakości, nie wiem, napiszcie w komentarzach, jeżeli coś wam nie pasuje, co chcielibyście u mnie na kanale poprawić, może częstość wydawania materiałów, nie wiem, jakość, audio, wideo. Może mój głos jest tak chujowy. Dzisiaj na pewno. Mogliśmy tyle przegrywać, ale nie najgorzej. Dzisiaj się rozgadam na taki luźny temat. Jeszcze pogadam o Romie, o Fifie nowej. FIFA 14 podobno ludzie narzeka, że PC przejmie PS. Właśnie, też tak myślę. Nie wiem, czy kupię PS. To jest pytanie. No spróbuję z neta pobrać demo. Porównam wam demo. Po prostu pokażę wam demo PC, demo FIFA. Bo PS wychodzi 20 września, a FIFA 24.
Czuję, że PS przejmie rynek starych konsol oraz PC, ponieważ wprowadzili takie, wiecie, kariery online. O, to już tak coś takiego było podobno w 13. Tylko że po prostu coś podobne do Ultimate'a, ale że stworzysz też zawodników, ileś tam masz wybór zawodników, masz, dostajesz losowych, nie wiem, w ogóle nieznanych, tam możesz dokupić, stworzysz własnych zawodników, wiecie, takie na przykład szukasz talentów, to znajdziesz szkółkę, zakładasz więcej talentów, oni się rozwijają z biegiem czasu. Kupujesz czasem jakieś gwiazdy, takie prawdziwe, które są naprawdę ciężkie do zdobycia. Nie wiem, zobaczymy. Właśnie to mnie trzyma przy życiu, że w Ultimate jest w FIFA. Inaczej bym nie kupił, sądzę. To nic się nie zmieni. Trochę grafika, trochę gry, gameplay, pewnie bugi-ługi będą, bo zawsze były. Te bugi mi szczerze nie przeszkadzają, tylko na przykład ta ręka, której nie ma w polu karnym, są często karne. Teraz czasami ręce są, a nie ma ich. Sędzia mnie najbardziej wkurwia i to wszystkie chyba w całym dzieju FIFA 14, FIFA, skąd pamiętam. Pierwszą FIFA była FIFA 2002 oraz 2000 później 4, 5, 6, tak leciało z górki. Głównie grałem na piratach, bo nie byłem przekonany po prostu do FIFA. Teraz tą kupiłem tak, kurwa, a jest god. I mam FIFA, fajnie mi się bardzo spodobało, mam 700 godzin przegranych, głównie w Ultimate. Z wami razem także. Fajnie można się pograć ze znajomymi, to wszystko jest fajnie, że się ma oryginalne. Ja na przykład nie widzę sensu. Tak z mojego punktu widzenia kupować gry, która ma tylko single player, bo to ma sens na parę godzin, jakąś krótko, na przykład rozumiem jakiegoś Skyrima, to ma w chuj czasu grania, ale taki kurwa 8-godzinny let's play, znaczy 8-godzinne granie to 100, 150 zł kosztuje, pojebało. Dobra, otwieramy te paczki. Pewnie spadniemy do drugiej ligi, to tam nie przeszkadza, bo to gram na luzaka. Paczki. Najpierw otworzymy srebrną, tak zachować kolejność. Chavez, Chavez, Chavez. O, Wisła Kraków. Wyślij do klubu, nie będę wysłał do... Ten idzie na sprzedaż, ten koleś, nawet go nie chcę. Do mojego składu, chociaż prawie pomocnik, więc może się sprzedać. Czy po 4, 1, 2, 1, 2 wszyscy byli. Trening, dribbling, a nie, to. I jedną złotą paczkę i to będzie koniec dzisiejszego odcinka. Jeżeli wam się podoba, nie zapomnijcie dawać łapy w górę. To jest dla mnie bardzo ważne. Macie, zobaczcie, kogo trafiliśmy. Kurwa, żadnego wyjątku. Co jebana FIFA, sorry za to. Dobra, ale jest ktoś, Rivier, jest Ricardo Costa. Zmiana menadżerska.
Dobra, tu się z wami pożegnam. Nie zapomnijcie dać łapkę w górę. Siemka, siemanko, baja, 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 bum!